Słyszymy, że szykuje się powrót Tomka Adamka i słyszymy, że to ma być Polsat Boxing Night i przebąkuje się, że to ma być Andrzej Wawrzyk. Wiem, że ty żyjesz bądź żyłeś blisko z Tomkiem, czy cokolwiek możesz powiedzieć?
Czy ja mogę tylko tyle powiedzieć, że dwie imprezy Polsat Boxing Night zrobiłem sam za swoje własne pieniądze, gdzie nie dostałem od Polsatu ani złotówki. Dostałem wsparcie promocyjne, dostałem możliwości produkcyjne, ale za produkcję też płaciłem, żeby nie było. No i tak mi się dosyć przykro zrobiło, że jednak nie dostałem nawet zaproszenia na Polsat Boxing Night 9, no bo generalnie byłem od samego początku, pracowałem przy tej imprezie albo w roli reportera, albo coś więcej niż reportera, dziennikarza, tylko też człowieka, który miał jakiś wpływ na matchmaking, podpowiadał różne rozwiązania, ciekawe walki, gdzieś pomagał w wymyślaniu pewnych narzędzi promocyjnych. Natomiast tak jak mówię, no te dwie ostatnie walki przed tym wieczorem Cieślak Mabika zrobiłem razem i niejako można powiedzieć, że obudziłem i podtrzymałem brand Polsat Boxing Night. Po prostu mogłem to zrobić jako MB Boxing Night, ale zachowując szacunek do mojej stacji, w której pracowałem i z racji tego, że udało mi się zebrać budżet duży od sponsorów, posprzedawałem po 7 tysięcy biletów, to też zrobiłem ukłon w stronę stacji i wypożyczyła mi stacja brand Polsat Boxing Night. Natomiast to nie miało nic wspólnego z realiami dzisiejszego Polsat Boxing Night, gdzie obecni promotorzy przedstawiają kartę u góry i ktoś im na to pieniądze wykłada, żeby oni mogli sobie zrobić galę. Mateusz Borek takich pieniędzy nie dostawał. Nie dostawał żadnych pieniędzy, tylko musiałem złożyć budżet od zera, żeby taką galę zrobić. Więc no, wydaje mi się, że kultura nakazuje, żeby przynajmniej faceta, na którego nawet nie możesz patrzeć w roli dziennikarza, żeby go na taką imprezę zaprosić. No ale widać, ja mam trochę inne zasady.
Ale myślisz, że Tomasz Adamek, bo wiemy, że wraca, tak? Wiemy, że wraca na 3 pojedynki. Czy on może podnieść ten brand Polsat Boxing Night, ponownie go ożywić?
Słuchaj, sprawa była taka, kiedy ja wskrzeszałem Tomka Adamka niejako, to pamiętasz, przy pierwszej walce z Salomonem Haumono było takie kiwanie głową, nie do końca wiara, czy to się uda coś z tego jeszcze zrobić. Przede wszystkim trzeba powiedzieć tak. Ja naciskałem na Tomka, żeby Tomek zmienił trenera. Nie widziałem już żadnej energii z Rogerem Bloodworthem, którego bardzo szanuję. Tomek do tego się przekonywał pomysłu bardzo powoli. Ja nie chcę mówić, że to był warunek. Natomiast to była sugestia. To była podpowiedź przyjacielska, bo tak zawsze się traktowaliśmy. Do tego wziąłem odpowiedzialność za znalezienie trenera od przygotowania fizycznego, Kubę Chyckiego. Jemu zawierzyliśmy. Z polecenia, można powiedzieć, Tomka Drwala, bo akurat ja rozmawiałem z Aleksem Arizą i byliśmy bardzo blisko porozumienia, natomiast jak się nie udało, no to wtedy Tomek do mnie zadzwonił, że jest taki szalony człowiek, który łączy w sobie jakby funkcję trenera przygotowania fizycznego jednocześnie z funkcją naukowca i że on wykonuje naprawdę niesamowitą robotę. Poznaliśmy się z Kubą.
Gdzieś ten się team fajny stworzył, bo w tym teamie był Tomek, był Gaz, był Kuba, byłem ja, każdy za coś odpowiadał. Potem byłem w stanie złożyć to logistycznie i biznesowo, to znaczy zapewniłem Tomkowi profesjonalne 3-miesięczne przygotowania przed każdym pojedynkiem. Następnym elementem było takie szkolenie, powiedziałbym, medialne samego Adamka, żebyśmy oddzielili sport od wypowiedzi politycznych i religijnych, bo jednak konsumentem, klientem na bilet czy pay-per-view jest każdy kibic, niezależnie od tego, czy wspiera, nie wiem, PiS, PO, SLD, czy zupełnie inne ugrupowanie polityczne. Więc to, no, jakąś tam pracę gigantyczną trzeba było wykonać. Zrobiliśmy pierwszą walkę z Haumono. Średnie powiedziałbym zaufanie do tego pomysłu, do tego projektu. Krytyka wielu ludzi ze strony środowiska, między innymi Andrzeja Wasilewskiego, który codziennie pisał, że 40-letni ludzie nie powinni boksować. Dzisiaj czytam, że Krzysiek Włodarczyk wychodzi z więzienia, ma 40 lat i są plany, w jaki sposób on ma wrócić na ring i ile jeszcze ma walk boksować. No więc chciałbym, żeby ktoś też był uczciwy w stosunku do tego, czego sam wymaga. Potem jest walka z Kasim w Częstochowie, walka trudna z zawodnikiem śliskim. No i potem jest, myślę, koncert, spektakularna walka z Joey Ablem. Wtedy się z Tomkiem umawiamy, w zasadzie od początku się umawiamy, nie mając podpisanych papierów, że po to ja inwestuję też swój czas i swoje pieniądze, że boksujemy razem do końca kariery. Jest propozycja z Bułgarii od Johna Wirta i Timu Pulewa na dwie walki. Pierwszą mamy sobie kogoś wybrać z setki BoxRecu, druga z Pulewem Eliminator. Za bardzo dobre pieniądze. W międzyczasie zaczyna protestować żona, że Tomek już nie będzie przyjeżdżał na kampy do Polski i nie będzie tutaj przygotowań. No więc stało się jasnym, że tak naprawdę jeśli Tomek chce kontynuować karierę, to są Stany Zjednoczone. No i zamiast tej walki łatwiejszej, a potem ewentualnie Pulewa, walczy Tomek z Jarrellem Millerem i przegrywa. Jest na tej walce żona, jest na tej walce trener, jest na tej walce Tomek. Rozchodzimy się, dziękujemy sobie za współpracę. Tomek mówi, rękawice rzucone, nigdy do ringu nie wejdę. No i mija 3 lata, gdzie tak naprawdę on ani razu nie był w gymie. No, bo możemy różne rzeczy czytać, ale prawda jest taka, że poza tym, że Tomek sobie pogra w piłkę, pobiega i pogra w tenisa, no to Tomek Adamek, myślę, że jak wrócił do Ameryki po walce z Millerem i rzucił tą torbę tam w garażu w Kearney, no to nigdy tych rękawic już na ręce do tej pory nie założył. No i w tej chwili ktoś go próbuje namówić, jakby mając nadzieję, że to będzie z jednej strony pożegnanie, z drugiej strony wskrzeszenie brandu, no bo jeśli spotyka się z nim ktoś z Polsatu proponując 3 walki za gigantyczne pieniądze, no pieniądze takie, które pewnie płacono Adamkowi w Polsce w czasach walki z Gołotą, no to no, co ja mogę mieć do tego? Ja mogę tylko się zastanawiać, czy to jest w porządku, że ktoś się ze mną umówił, że boksuje u mnie do końca kariery. Z drugiej strony traktuję go jako kumpla, my jesteśmy w kontakcie, rozmawiamy. No też Mogę go zrozumieć w tym sensie, że prezes Solorz, do którego mam wielki szacunek, miałem i będę miał zawsze, bo mi dał dużą szansę, wspierał całą jego karierę. I nawet walki z zawodnikami typu, nie wiem, Vinny Maddalone czy Kevin McBride, to prezes Solorz otwierał skarbiec, wyciągał bardzo dobre pieniądze, żeby pomóc Tomkowi budżetowo i żeby zapłacić mu za prawa telewizyjne. I też no, ja stoję trochę w rozkroku, bo z jednej strony no, nie do końca jest jakby dotrzymane słowo w stosunku do mnie, z drugiej strony to jest takie tłumaczenie, ciebie nie ma w Polsacie, a ja nie mogę tej walki pożegnalnej stoczyć poza Polsatem, bo po prostu jestem bardzo winny dużo tej stacji, samemu właścicielowi i nie wyobrażam sobie, że mógłbym skończyć karierę na innej antenie telewizyjnej. No i tyle, tu nie ma drugiego dna. No. Jak Tomek się pojawi, to myślę, że dostanie tutaj swoją pulę biletów i jakoś tam może na tą imprezę wejdę. <laughs>